Cześć, witam się moi drodzy widzowie. W dzisiejszym materiale pierwszy raz na moim kanale seria Top 10. Jest tutaj top 10 minifigurek na rok 2019. Podsumujemy sobie wszystkie. Ja mam swoich faworytów, za chwilę Wam ich przedstawię, tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie mój wybór, tak więc jeżeli ktoś nie podziela mojego zdania, to niech się nie wypowiada źle w komentarzach, chyba że chcecie po prostu napisać figurki, które Wam najbardziej się podobały, to do tego koniecznie zapraszam. I mamy tutaj minifigurkę, która znalazła się na miejscu 10. Jest to duch grabarza z Lego Hidden Side. Naprawdę bardzo ładne nóżki. Zawsze dostajemy do takich podstawowych figurek nóżki po prostu w jednym kolorze albo taki mały jakiś nadruczek, ale tutaj naprawdę jest on bardzo ładny. Jeżeli chodzi o bluzkę, również tutaj koszula, na nim te szelki i dalej to jest całe pociągnięte. Figurka ma czarne rękawiczki, co troszeczkę mi tutaj nie pasuje, wolałbym żółte rączki, ale to znowu nie będzie pasowało do tej główki. Jeżeli chodzi o tył figurki, dalej mamy te szelki, no i te włoski naprawdę bardzo mi się podobają. Dzięki nim tutaj jeszcze widać ten mały płomyczek ducha. Jeżeli chodzi o samą twarz, naprawdę robi ona wrażenie. Jest to chyba moja ulubiona jak dotąd transformacja właśnie w ducha, chociaż jest ona dosyć pospolita, bo była ona chyba nawet w dwóch zestawach taka sama, ale naprawdę duch grabarza robi tutaj dobrą robotę. Minifigurka numer 9 jest to Obi-Wan Kenobi z tak naprawdę października. Nie robiłem recenzji tego zestawu, tak wiem. Napiszcie mi w komentarzach, co byście chcieli, ale mam ten zestawik. Tutaj macie zdjęcie całego zestawu, jeżeli go jeszcze na przykład nie widzieliście. Sam Obi naprawdę bardzo ładny torsik, tutaj mi to akurat przypada do gustu. Mamy złotą klamerkę, zawsze jest srebrna, tutaj jest na plus. Oczywiście beżowe rączki, fajny miecz świetlny, taki jakby odnowiony ten laser, to widać. No jeżeli chodzi o samą pelerynkę, ona jest dosyć twardsza. Wiele osób tego nie popiera, wiele osób woli te takie bardziej miękkie, ale mi te twardsze bardziej przypadają do gustu, ponieważ lepiej się trzymają. No, tylko jeden minus tego, że nie mogę... Dobra, pokażę Wam tył. Jakoś tą pelerynkę potem muszę odgiąć. A jeżeli chodzi o twarzyczkę, jest ona dosyć zwyczajna, ponieważ nawet pojawiała się kiedyś, z tego co pamiętam, no, jako pilot TIE Fightera, nawet ta twarzyczka, ale zobaczmy, no fajna, tutaj jeszcze przejście w taką białą brodę z tyłu, no niestety tylko jeden wyraz twarzy, ale ten kaptur. I dla tego kaptura właśnie wybrałam tą figurkę, ponieważ jest to nowy element, również był przy rycerzach Ren, ale to już wyszło później, tak więc na plus.
Minifigurka numer 8 jest to Kylo Ren. Wolałem wybrać tego z bitwy o Takodana. Ten zestaw dopiero będzie recenzowany przeze mnie, ale już Wam mówię, że będę miał ten secik. W sumie już go mam, ale dopiero zrobię recenzję, ponieważ teraz już pełno jest tych recenzji na moim kanale, tych co dostałem na święta. Ten zestaw akurat sam sobie kupiłem, tak więc jego recenzję będziecie mogli zobaczyć później. Ale jeżeli chodzi o samą figurkę Kyla, to wybrałem tego, ponieważ tamten zestaw był z roku 2017 i jeszcze nie był przeze mnie recenzowany. Jeżeli chodzi o samą figurkę, no nadruczki tutaj są naprawdę bardzo ładne, ją już omawiałem przy tej recenzji, ale jeszcze Wam je pokażę. Tutaj to bardziej ubrudzone, tutaj ta dziurka <laughs> zrobiona przez Rey, jeszcze pas bez rękawiczek, co wygląda nawet fajnie, no i ten przecudowny mieczyk z trzema ostrzami. Jeżeli chodzi o tył figurki, to praktycznie to samo co z przodu, tylko bez pasa. No i dwie staleczki, pierwsza taka zeźlona, ale druga już zdziwiona, że pokonała go dziewczyna. No i włoski oczywiście w sumie takie same jak u tego gościa z Harry'ego Pottera, ale już nie pamiętam, jak on się nazywał. Lecimy dalej. Pod numerem 7 znalazł się KFS. Musiałam wybrać tę figurkę, ponieważ właśnie ona rywalizowała z Jayem i Lloydem, ale ta transformacja najbardziej mi się podobała. Zatem był Lloyd, ale niestety Lloyd nie miał rękawiczek w tym sezonie, co było dosyć dziwne, bo reszta je miała i to po prostu raczej nie pasowało do reszty. Tym bardziej, że potem byli w zimnej krainie i pewnie mu zamarzły ręce. <laughs> No ale co mogę powiedzieć o tej figurce? Naprawdę bardzo spodobały mi się te nakrycia głowy, które przechodzą w ten ogień. Tą figurkę akurat recenzowałem z kuzynem przy recenzji zestawu tego tam, no, tego węża, tego dużego, Asfiry, tak, Asfiry. Jeżeli chodzi o samą maskę, naprawdę jest bardzo ładna. Tutaj przechodzi w ten ogień. No, jest ok, ale sam strój, no już troszeczkę gorzej, chociaż w sumie mi się podoba, ale ja mam ich już trzech, tak więc to jest kolejny minus. Ale same nadruczki naprawdę dają radę. Na pewno bardzo mi się podobało, jak miałem tą figurkę pierwszy raz. No, główka niestety kiepsko, ale już w nowym sezonie będą te główki nowsze, tak więc plus dla Lego. Z tyłu jeszcze znaczek ognia, którego nie zasłania maska, co jest oczywiście plusem. No i sam Kai był wtedy wyposażony w normalną srebrną katanę. Pod numerem 6 w mojej topce znalazła się Leia Organa z zestawu Ucieczka z Gwiazdy Śmierci, który również dawno temu, znaczy niedawno <laughs> temu właśnie recenzowałem na moim kanale. Tutaj jest minusik za nienadrukowane spodenki, ale torsik nam to już odpłaca, ponieważ nawet to się mieni. Z tyłu mamy jeszcze jakiś taki opadający kaptur. Jeżeli chodzi o włoski, to są one naprawdę bardzo ładne. Sama twarzyczka z przodu, jak i z tyłu również daje radę. No i ten klasyczny blaster jest o wiele lepszy niż te tutejsze stud shootery.
Na miejscu piątym zamieściłem Cedrica Diggory z Harry'ego Pottera. Jest to figurka na sierpień, z tego co pamiętam, i naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. Tutaj to logo Hogwartu. Jeżeli chodzi o sam strój, naprawdę super. Nóżki bardzo podobne do Kylo Rena, co oczywiście podwyższyło ocenę, bo Kylo Ren to moja ulubiona postać. Jeżeli chodzi o rękawiczki, są one szare. Bardzo króciutka. No w sumie teraz to dopiero zauważyłem, że te różki są chyba troszkę za małe, ale lepsze takie niż zwyczajne kijki. Jeżeli chodzi o włoski, również bardzo fajny design. No i twarzyczki inne niż w figurkach kolekcjonerskich to na plus. Troszeczkę tutaj nie pasuje do tego żółtego ten kolor czerwony Diggory, ale tak było w filmie, więc możemy to uznać. A teraz ostatnia figurka przed podium, czyli pod numerem czwartym znalazł się taki oto płomienny mistrz Bata. Skonstruowałem sam tą figureczkę, ponieważ posiadałem z magazynu Lego Ninjago. Kupiłem w sumie dwa takie same magazyny, by mieć wszystkich wężonów i tak nie mam czara, ale trudno. Dlatego to tak zrobiłem, ponieważ kupiłem sobie dwa magazyny. Jednego takiego gostka, który był w magazynie, sobie zostawiłem, a drugiemu dałem zbroję z jednego innego gostka i dałem mu bicz Klacza Powersa, tak więc w ten sposób się on prezentuje. Jeżeli chodzi o nadruczki na torsie i na nóżkach, naprawdę bardzo ładne. Zobaczcie, tutaj ten ogień przemieszcza się przez tą srajtaśmę, <laughs> żeby nie powiedzieć... No dobra, i tak powiedziałam. Ale wiecie, o co chodzi. Brązowe rączki, tutaj ten bat, tak jak już mówiłem, zbroja również daje radę, z tyłu jeszcze ten ogień, no i główka tutaj jest głównym powodem. Jest taka fajna, że nawet nie musimy jej wykorzystywać w Lego Ninjago, a przyda się również w innych takich futurystycznych seriach. Moi drodzy, przechodzimy do podium, jeżeli chodzi o 10 najfajniejszych według mnie figurek roku 2019, to właśnie na miejscu trzecim znalazła się Parker z Lego Hidden Side. Jeżeli chodzi o to nakrycie główki, naprawdę jest bardzo, bardzo fajne. Te warkoczyki w kolorze fioletowym, no i jeszcze ta czapka naturalnie się spłaszczająca u góry, naprawdę daje radę. Jeżeli chodzi o sam smartfon, na nim również jest nadrukowany duch, co jest bardzo fajną sprawą. Smartfon jest w kolorze łososiowym, który bardzo lubię w Lego. Jeżeli chodzi o nadruczki, to naprawdę ten design mi się w sumie nawet bardziej podoba niż ten z tą koszulą. Tutaj mamy tą nerkę zawieszoną na bluzce. Sama bluzka jest czarna i rękawki są takie jakby nieco wyblakła limonka. <laughs> No tutaj dziwnie to określiłem. Tutaj mamy jeszcze tę literkę P, która raczej oznacza Parker.
Z tyłu mamy <laughs> zakończenie tej nerki, uśmiechniętą twarzyczkę, zdziwioną twarzyczkę i tutaj te dżinsy również bardzo fajne, takie podziurawione. Jeżeli chodzi o tą figurkę, będzie w najnowszym magazynie LEGO Hidden Side. Ja jeszcze żadnego magazynu nie miałem. Chciałam kupić ten z duchem pizzy, ale wtedy mnie nie było w Polsce. Jak wróciłem, to już... No teraz jest dosyć trudno dostępny, a po drugie, po co robić jego recenzję, jak już i tak jest bardzo stary. Tak więc 7 stycznia kupię ten magazyn. Co z tego, że <laughs> będzie to moja trzecia figurka takiej samej Parker, ale naprawdę ją lubię. Może ją kiedyś wykorzystam w jakimś mocku. Napiszcie mi w komentarzach, co byście chcieli. No i w sumie w tym magazynie jeszcze będzie laptop, pewnie karty LEGO Star Wars, które teraz bardzo, bardzo zbieram. Tak więc same plusy. Na miejscu drugim znalazł się wąż z LEGO Ninjago Legacy. Jeżeli dobrze pamiętam, jest to Spitta, jeżeli nie, to poprawcie mi w komentarzu. Fajna tutaj jest kosa, bardzo podobna do kosy Cola, tylko inne kolorki. No spoczko, fajne elementy. Jeżeli chodzi o samą figurkę, tutaj głównym oczywiście plusem jest główka, ale o tym za chwileczkę. Jeżeli chodzi o sam torsik, no tutaj mamy taką fajną beżową klatę, tutaj jeszcze zawieszony pas z jakimś jadem, no okej. Nóżki są bardzo komponujące się z tułowiem, również takie same w sumie są przy Laszy, która była w magazynie LEGO Ninjago Legacy. Ten był tylko w jednym zestawie. Z tyłu mamy to dokończenie, no i główka. Naprawdę bardzo mi się spodobała ta główka. Tutaj mamy dwa kły, no i aż cztery oczy. U góry tutaj jeszcze poprowadzony ten pasek. No, kształt jest dosyć niepospolity, tak się wyrażę. Dlatego też ta figurka mi przypadła do gustu, bardzo mi się ona podoba. Jest to mój ulubiony wężon, który aktualnie posiadam. A miejsce pierwsze w top 10 figurkach roku 2019 według LEGO Świat Kamila, czyli MUA, dostaje Akita. Tak jest, Akita z LEGO Ninjago. Bardzo, bardzo fajna figureczka. Jeżeli chodzi o nakrycie główki, to naprawdę jest ono prześwietne. Tutaj ten wilk, w którego Akita się zmienia, naprawdę super, super i jeszcze raz super. Jeżeli chodzi o włoski, tutaj jeszcze te warkoczyki i przy okazji rozpuszczone włosy również są przecudowne. Jeszcze raz to założę, bo naprawdę robi to robotę. Jeżeli chodzi o twarzyczki, również są bardzo, bardzo superowe i to od razu było widać, że ona zmienia się w tamtego wilka. Druga twarzyczka również jest bardzo fajna. Te ząbki jeszcze uwydatniają tą wilczość tej figurki. Broń również bardzo ciekawa, taka jak od Herkulesa z LEGO Minifigure z Disney. No i nadruczki na torsie i nóżkach. Naprawdę świetne. W sumie mogłyby nawet posłużyć jako jakiś taki strój Nii. Tak sobie to widzę w przyszłości. No, pelerynka też jest dosyć śmieszna. Taka jakby skóra wilka, tylko na wilku. No nie wiem. Tył również prezentuje się bardzo ładnie, tak więc ta figurka dostaje ode mnie pierwszy numer, po prostu. Dzięki za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Napiszcie w komentarzach, które minifigurki roku 2019 i tutaj podkreślam, tylko 2019, bo nawet chciałem tutaj wrzucić tego awatara Lloyda, który jest przecudowny. Chciałem jeszcze wrzucić tego Kylo Rena w hełmie 2017 roku, który też jest przecudowny. No i chciałem tutaj wrzucić jeszcze kilka figurek, które są nawet nie z tego roku. No ale już ugryzłem się w język, dałem tylko te z 2019, tak więc Wy również napiszcie w komentarzach, jakie Wam się najbardziej podobały. Jeszcze raz Wam wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. Dzięki, cześć!